Jest piramida w ogóle, nie zauważyłem tej piramidy. Proszę, jakbyśmy tam było. Proszę, żeby tam nie było nikogo. W ogóle to jest taki początek fajnej gry. Widzę, że w ogóle od każdego mam, niestety. Hejka, hejka, z tej strony Lamek, no i witam was w kolejnym odcinku KOKSCRAFT U H C. No i w tym materiale będę was prosić o zostawienie łapeczki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ mnie to będzie mega motywować, tak? Dobra, mam już skórę, więc w sumie spoko. Ej, jest piramida w ogóle, nie zauważyłem tej piramidy. E, widzowie, jeśli chcecie do-, otrzymać ode mnie serduszko, napiszcie w komentarzu hashtag jestem super, to wam przypnę serduszko wtedy. Wiecie, pierwsze wezmę T N T. Oh my goodness, co jest? No i w ogóle witam was na kanale Lamek, w kolejnym odcinku KOKSCRAFT U H C. Tak sobie na spokojnie zaczniemy, bo wstęp to był troszeczkę zamieszany tą gierką, bo dawno, powiem wam, że nie grałem tydzień, więc <laughs> no sami wiecie, jak to jest. Czyli patrzcie, będziemy mieli już na topór, tak jakby. Sobie tutaj zostawię te rzeczy. Znaczy szkoda, że nie ma trzciny w ogóle, bo zaś będziemy musieli zagrać bez trzciny, a ja nie lubię grać bez trzciny, tak szczerze. Ten fakt mnie wtedy irytuje, tak szczerze, nie? Mam jakiegoś typa, chyba że to jest Ryszard.
Na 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 na.
Na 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 na, I'm over you.
Dobra, robimy topór, widzowie, mamy topór. Zarąbiście jest. Dobra, widzowie, gonimy go. Znaczy ja go raczej dogonię, bo ja mam tego. Ja mam miecz szybkości, nie? Zaraz dostanie z perun, z peruna, to zginie, nie? A zaś ten śmieć. Kurczę, nie lubię go, nie?
Dobra, niech sobie weźmie te buciki, nie? Natomiast cały set ma deksowy, dziwne. Pod jeden, dobra. Zostawię sobie te proty. Dobra, mamy fajne itemki. O, tam ktoś widzę. Musimy kogoś zdropować z setami deksowymi, bo mamy naprawdę słaby set i po prostu potrzebujemy jeszcze lepszy mieczyk, bo już mój umiera trochę. A tam widzę, że ktoś się bije, no to fajnie. To jest ten bifal, tak? W ogóle mam trzcinę, ale na razie sobie wyrzucę tą trzcinę. A nie, dobra, zostawiam. Przyda. Bez jaj. Żeby wyrzucać wszystkie ważne itemy. Ma trzydzieści sześć, jakby go tak zabić, w sumie fajnie by było, nie? Go bifala też bym zabił, bo tak na maksie leci. Dobra, on będzie uciekał tylko. O, widzę tego gościa, dziewiętnaście. No to lecimy na niego. Dobra, widzowie, w końcu mamy set fajny, więc naprawdę superancko. cztery G-heady mam, w ogóle chłop polizał mi G-heada. Pasuje go zabić, widzowie, nie? Nie ukrywając. Ma takie hity, dostaję od niego mocne, potężne dosyć. Dobra, dziękuję. Ło, kurczę, miał dobry mieczyk. Co tam się dzieje w ogóle? Ile tam jest typów?
When you step into
Kurczę, chciałbym kogoś zabić jeszcze w sumie przed tym.
in my mind, and when I fall into the dark, you always haunt me. Open wide. But who are we to call each other?
Dobra, chociaż mam główkę, to fajnie. Patrz, ej, ja będę, o ile, że ja będę miał teamowanie się na deathmatchu o z tyloma typami, mówię wam. Będę miał taki fokus, widzowie, serio, że większego fokusu nie będziecie widzieć na arence w dzisiejszej. No, jak zwykle mam fokus od kilku. No, bo czemu by nie? <laughs> Oni się nie chytają w ogóle, nie? W ogóle, zero. Fajny ban sobie szykujecie. O Jezu, ale teamowanie się, jakie teamowanie się! Mogę grać tak, z, z całym Perunem, nie? Chodźcie, od razu leci. Co jest w ogóle? Aha, super teamowanie się, superanckie. Ja pierdzielę. Dobra, widzę, pasuje mi zjeść główkę, bo jest trochę, powiem wam, że jest trochę bieda. E, mam straszny fokus, ale nie wiem, jak to uda mi się wygrać, tak szczerze, bo sami widzicie, to jest trochę smutne, jak dostaję. Patrz, on leci już na mnie, nie? Dobra, zajmuję ten róg w ogóle już, nie? No, w każdej stronie dostaję, z każdej strony. Aha, nie ma co jak się teamować, nie? Ja pierdzielę, no co jest? Nie podejdę nawet nic, bo każdy się teamuje. Każdy się teamuje, widzowie, każdy. Mi set już pada. Mi set pada i nie mam jak go uleczyć. Mi set pada i ja już to przegrywam, nie? Bo mi set pada. Widzę, że ktoś go przekupił. I on się tylko tam nie będzie fokusował. No ja mu nie chcę wygrać, nie? jeden, dwa, trzy. Gdzie są inni pozostali? On każdego leje. Niech sobie bije tamtego. Nie wiem, o co mu chodzi, serio. Bifal jeszcze to wygra. Mi set już pada, no i trudno.
O kurczę, widzę, że tu się mocno robi, widzowie, nie ukrywając. Potrzebuję diaksów. Ja siodła nie potrzebuję, macie. O nie, mam cztery... Jezu, widzowie. Ja to trochę źle widzę, ale dobra, czekajcie. Mam pomysł. Akurat czemu na mnie? W ogóle się nie biją. Jesteście obok siebie i w ogóle się nie hitujecie. Aha. Nieźle, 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 nieźle. To było piękne, widzowie. Trochę się obawiam, jak będą wyglądać tak te arenki, no to trochę przypał, można rzec. No, mi set już pada, muszę wytrzymać. Set mi nie padnie, bardziej bania mi padnie, ale no cóż. A tylko ja mam motorówki, tak? Coś jeszcze.